Spotykamy się w Krakowie na kortach Nadwiślan, żeby porozmawiać o tenisie. Tutaj na tych kortach trenowała również Agnieszka Radwańska, więc akurat tak nam się dzisiaj trafiło, że tutaj jest piękna pogoda i tutaj możemy zapraszać na wydarzenie, o którym powiemy za chwilę. Zaczęło się od tego, jak oglądałem z bratem mecze tenisowe na Eurosporcie, to w latach dziewięćdziesiątych. Potem e, graliśmy na Słowacji e, podczas wyjazdów takich urlopowych moich rodziców. Potem na studiach chwilę, a tak na poważnie zacząłem grać w dwa tysiące trzynastym roku, znaczy na poważnie, że zacząłem trenować tenisa w dwa tysiące trzynastym roku i od tego czasu też zaczęliśmy mm, rodzinnie podróżować po, e, po turniejach tenisowych. Rodzinnie e, również trenujemy i tutaj e, akurat na kortach K S Grzegórzecki moje dzieci trenują raz, dwa razy w tygodniu, zależnie od tego, jak czas pozwala. Staram się, żeby przede wszystkim od najmłodszych lat poczuli tenis i mogli kiedyś do tego wrócić, jeżeli nagle no, przestaną grać, bo to różnie w życiu bywa, to zawsze do tego tenisa się wraca. Tenis, ja też wspieram tenis dlatego, bo to jest sport na całe życie i to tutaj grają ludzie, którzy mają siedemdziesiąt osiemdziesiąt lat, towarzysko, debla, mixta i no to jest piękny sport, który naprawdę kształtuje osobowość i też można super aktywnie spędzać czas nawet na stare lata. Najciekawsze wyjazdy to na Wielkie Szlemy, to wiadomo, że to, to jest święto tenisa cztery razy do roku i to są najpiękniejsze miejsca na świecie i największe turnieje. Więc tak to wygląda, że jednak w biznesie trzeba mieć ten czas na nabranie perspektywy i tenis daje taką możliwość. Ja uważam, że tenis w Polsce w tym momencie się rozwija, ale rozwija się tak, że mógłby się rozwijać szybciej, więc chcemy, chcemy wspierać tenisa w Polsce. Ostatnie sukcesy, między innymi Igi Świątek i Huberta Hurkacza, pokazują, że polscy zawodnicy mogą osiągać na arenie międzynarodowej sukcesy, więc to jest bardzo taki pozytywny prognostyk i my chcemy też w tym uczestniczyć. A dodatkowo w tenisie to, co mnie urzeka, to to, że po prostu jest się samemu na korcie i trzeba pracować przede wszystkim nad swoją koncentracją i poradzić sobie z tymi problemami, które się pojawiają właśnie podczas gry. Po prostu przede wszystkim nie przegrywać samemu ze sobą. Zapraszam wszystkich dwudziestego trzeciego dwudziestego dziewiątego na turniej B N P Paribas Polish Cup na kortach Legii. Spotkajmy się tam, porozmawiajmy o tenisie. Do zobaczenia.